Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli oczywiście ci się spodoba odcinek, zostaw łapki w górę, no i subskrybuj na kanał też. Ale wam powiem tylko teraz jedną rzecz, tylko czekajcie, zakręcimy sobie kołem, kliknę, żeby kręciło się kołem. Chciałam wam ogólnie powiedzieć, że patrzcie, nam brakuje do 15 levelu 462 fame. Musimy to po prostu zrobić, dlatego dzisiaj na pewno to mamy zrobić i zrobimy to. Czekajcie, obejrzymy sobie reklamkę. No tak. To w tym czasie sobie popatrzcie na mój pulpit, dlatego że prawa autorskie nie pozwalają i w ogóle. Mamy tam, dzisiaj mamy następujące plany. Widzieliście, że tam mam mało pieniążków, mam 5 diamentów, dlatego że była takie coś w MSP, że dawali nam za darmo diamenty. A no właśnie, i takie coś. I na pewno dzisiaj nagramy dla was odcinek Simsów. To jest najmniej dzisiaj ważne, dlatego że chcecie się dobić ten 15 level i też chcę zrobić luka, wiecie, taki tradycyjny odcinek jak zawsze. Dobra, już się zrobił, co? O, nie wiem, ile wylosowało, 40, okej. W końcu 40 niż 120, bo cały czas po 20. Jeśli tak nie mogę doczekać tego następnego levela, że po prostu je za chwilę wybuchnę, no. I zastanawiałam się nad kupieniem VIP-a, ale jeszcze chyba tego, nie kupię VIP-a, ale o, 182 fame, to za chwilę już dobijemy, muszę wam powiedzieć. A teraz ile? 40 fame i jeszcze to tylko i patrzcie, będziemy mieli następny level. Mamy 15 level. Dobra, co wybieramy? Te włoski, chociaż nigdy nie widziałam tych włosków na wiecie. Chcę zmienić włosy, halo, o. No, to gdzieś te włosy były moje, tutaj są kolor włosów, bo wiecie, ja jestem blondynka. W ogóle, a to wszystko? Kolory swoich nagród, czyli wszystko bierzemy, okej. To ja wybiorę tutaj, wiecie, czarny, bo ja ogólnie lubię mieć zawsze buty czarne, bo one się nie brudzą, chociaż w prawdziwym życiu mam takie agi różowe. Jeśli nie wiecie, co to agi, to takie buty, które... Nie umiem tego wytłumaczyć. Wpiszę sobie w necie. Dobra, taka durna czapka jakaś dziwna. Wezmę czarne i będzie... O. Śmiesznie będzie wyglądało. O, takie coś, patrzcie, jakie upiorne. No i mamy 15 level w ten oto sposób. Tak się cieszę, jak nie wiecie, po prostu ja chyba 4 dni byłam na tym MSP, bo ogólnie drugiego dnia, gdy byłam na tym MSP, to już miałam mieć ten 15 level, ale po prostu nie mogłam już grać dalej, bo nie miałam po prostu czasu na te różne takie rzeczy, żeby grać. Dobra, mamy aktywność. Mam jakiegoś grafka małego. O, dzięki za grafka. Tutaj sobie wpiszemy, że 300 i ogólnie dobijam mój cel, że 300 do 300, teraz zbieramy do 400 i możecie mi w tym pomóc i dać mi tych grafa.
Czekajcie, ogólnie mam drugą stronę poobróconą kamery, dlatego że żebym nic, że tak powiem, nie widziała. Możecie mi dać preza, ale nie musicie mi dawać preza, dlatego że po prostu nie musicie, tylko tak mówię, bo ogólnie mam listę życzeń, pokażę wam moją listę życzeń, możecie tam zaglądać czasami od czasu do czasu. Ogólnie nie, prawie już mamy, miałam już chyba raz wykupioną całą listę, znaczy no tyle razy już miałam wykupioną, ale ostatnio przez ten czas, gdy wbijałam ten level, miałam już chyba 20 razy listę życzeń wykupioną, może nie 20 razy mniej, ale no i tak to było. Okej, nie czaję. Okej, nie chcę być moim koleżanką czy tam przyjacielem w MSP oczywiście, bo tej osoby wcale nie znam. Konkurs jakiś jest, okej, mnie to nie obchodzi żaden konkurs. Na początku właśnie widzimy, że tutaj ona jakiś konfetti 2020 tutaj wyświetla się tak mniej widocznie. Możemy sobie kupić jakiegoś, nie wiem, kupić sobie animację jakąś, bo ja już miałam 20 razy się przebierałam, a i mam ciągle to samo, więc musimy niestety pozbierać na jakąś animację, bo wiecie, u mnie odcinka zawsze trzeba zbierać na jakąś rzecz, dlatego że nie mam VIPa, a gdybym miała VIPa, to bym już dawno pewnie coś. Patrzcie, jaka ładna na kanapie, że tutaj sobie leżę niby. To jest ładne, bo to jest najtańsze niby, ja zawsze biorę to. Aha, czym to niby się różni? Przecież ona, to też jest kanapa. Halo, nie mogę w ogóle tego zrobić. Patrz, to się różni, że to jest noga, to jest tak trochę bez sensu, chociażby o 25 końców to było droższe, bo nie widzę, że to się niczym w ogóle nie różni. Patrzcie, byśmy byli lalką, mam tylko 3 ten, ale ja myślę, że to 5 diamentów, to znaczy, że tak powiem, na coś innego, bo tak trochę bez sensu, takie durne pudło z jakimiś rzeczami, to jest jakby po prostu taka lalka, to jest teraz jakby taki motyw lalki. Dzisiaj ciuszków nie będziemy kupowali, tylko że już mamy ciuszki. I ja myślę, żebyśmy sobie robili taki ciuszek zimowy. Nie wiem, zrobię z moich rzeczy jakieś tam, ale mi się zdaje, że tam nic nie będę miała takiego, więc może dzisiaj komuś innemu zrobimy jakieś looki. To dzisiaj umówmy się, że robimy komuś innemu looki, bo moje ciuszki widzieliście, że mam jakiej tam ten. To więc na pewno dzisiaj sobie pozbieramy na swój, że tak powiem, na swój, o Boże, sorki, no się to ścinam. Pewnie, że zauważyliście to w większości odcinkach. Na swój, nie, po prostu jest, czekajcie, zrobię cięcie i pomyślę, co miałam. A, pozbieramy na ten look, no i wtedy będziemy ogólnie robić te różne takie rzeczy. To ja pozbieram, a do was się potem odezwę, dlatego że nie będziecie pewnie oglądali, patrzyli, jak ja oglądam różne reklamy i te różne takie sprawy.
Aha. Gwiazdorska wyprzedaż. Aha, okej. No to się do was za chwilę. O matko, jak ten, że tak powiem, się zacina w tym pokoju Juna 13, nie wiem, czy w ogóle cokolwiek stąd pozbieram. Wątpię w ogóle. Patrzcie, jak się zacina. Nawet te pieniądze się zacięły i stoją w miejscu. A tutaj jest osób, że naprawdę po prostu nawet tylu osób nie mam znajomych. Znaczy może mam trochę więcej. Widzicie, że mam 54 osób znajomych. Dobra, czekajcie. Ja już właśnie kończę tutaj zbierać na ten. W ogóle już chyba to jest zbierane, ale jak już jesteśmy w tym pokoju, to do końca to już zbierajmy. Dobra. Jakaś perełka tutaj, okej. Dobra, teraz możemy w końcu wziąć sobie to, wziąć, ale zasepleniłam, że tak powiem. Wziąć sobie tą, że tak powiem, naszą... Ale czemu to się nie wyświetla? Tą animację, tylko czekajcie, bo się nie chce wyświetlić, musi się załadować wszystko, jak widzicie, że się wszystko ładuje. Ogólnie strasznie są lagi na Movistar, już chyba wiem czemu, dlatego że jest tyle osób tutaj na tym Movistar, że głos się myśli. Halo, żyjesz? To w ogóle animacja żyje, czy nie? To się okaże, że o, właśnie, taką animację sobie kupujemy. Kupujemy spoko, loko i teraz wchodzimy do jakichś osób. Na przykład mam tutaj w znajomych jakąś VIP, jakąś tutaj ten, nie wiem. Jest 13:11, możecie zauważyć. Jakąś VIP tutaj, czekajcie, muszę sobie zrobić, oh my gosh, przepraszam was. O, bo miałoby nie widać w ogóle ników, bo nie chcę, żeby mi jakieś prawa autorskie kogoś zeżarli, że tak powiem. Więc tak, wejdziemy sobie tutaj w to. Wejdziemy na przykład na jej profil, żeby... Przepraszam, gardło mi już siada. Muszę tutaj polubić tego, bo ona cały czas tutaj coś to wyświetla i nie wiem, o co chodzi, jakiś do 10 lutego, animacja coś tam, coś tam, uczestnicy, aha, okej. Star VIP, to fajnie. Nie szkoda jej VIPa, żeby rozdawać komuś. Ja też nie wiem. Stwórz nowy look dla VIP 33 coś tam, strzałka, strzałka. Dla VIP serduszko, serduszko, bo teraz tak to dziwnie. O, patrzcie, ona jest prawie, ma taką samą spódniczkę, tak jak ja. Ubierzemy ją, nie wiem, tak jakiś zimowy look. Będzie to nasz pierwszy u kogoś robionego. U nas pewnie też zrobimy jakiś tam look. Halo, o, u nas też tak pewnie jakiś zrobimy look, na przykład zimowy. To spróbuję z jakichś takich moich starszych rzeczy zrobić, albo po prostu ten, zapiszemy sobie ten stroik, co był. To tak, mamy tutaj sukienkę, nie, taki bardziej zimowy zrobimy jej, czyli mianowicie zrobimy takie coś.
Właśnie chciałam mieć taki komplet, ale niestety nie mam tego kompletu. Znaczy, mam bluzeczkę, ale nie mam gaci, jak widzieliście na liście życzeń, że ktoś mi kupił bluzkę, ale gaci mi już nikt nie kupił, niestety. O, tu mamy taki, wiecie, sweterek bardzo sweet. Nie da się tych kolczyków ściągnąć? O, dobra. Da się. To jakieś takie geterki. Geterki. Czemu ja zawsze mówię getry albo geterki? Zamiast jakieś leginsy, o. Po prostu mi się już tak jestem przyzwyczajona, nie wiem, durna jestem. Ładna, ładna. Tylko my potrzebujemy takie, wiecie, coś. Może nawet to zrobimy. Jeszcze weźmiemy jakieś butki. Skarpety? Halo, skarpetki? Nie wiem, skarpetki i tam nie wiem. Może takie coś. O, lepsze takie coś. I teraz jakieś na przykład włosy, a potem jakieś dodateczki. Ja lubię zawsze włosy, a potem dodatki jakieś. Nie wiem, widzę, ale ładne włosy. Muszę to kupić od niej. Chyba że są te diamenty, choćby, żeby było poniżej 5 diamentów. Tak mi się włosy podobają. Teraz jak je zauważam normalnie, oh my gosh. To potem wejdę w tego looka, co zrobiłam, no i zobaczymy. Weźmy jakieś włoski. Wiem, nie umiem tworzyć looków jak coś, ale przynajmniej próbuję. Zawsze warto próbować, pamiętajcie to. Napiszmy hashtag zimowy. Czekajcie, jak to było? Hashtag zimowy. Albo zima, po prostu napiszemy zima. Matko, nie to... Strasznie mam daleko klawiaturę, jak coś mnie nie słyszycie, to przepraszam. Matko, ta klawiatura mnie naprawdę wkurza. No jeszcze usunęłam sobie hashtag, prawo. Ja zrobię do was cięcia, a potem się widzimy. Dobra, już napisałam po tylu latach. To tak, zapisujemy. Tak, przyłączamy się do oceniania. Bardzo fajnie. I teraz kup. O, a dobra, kliknęłam. Bardzo mi się podobają te włosy. Oczywiście tylko wszystkiego nie... Ale mi chodziło o inne włosy takie. Nie o to mi chodziło w każdym razie. Więc chciałam zobaczyć looks.
Bo to tak się robił? Nie wiem. O, przez innych dla VIP coś tam. Dobra, czyli to. Kup. Ten look. Chcę. O, w końcu się załadował. To sobie kupiliśmy te włosy. Dobra, to zrezygnujemy z tamtego i właśnie teraz będziemy robić na następnej osobie. Nie wiem, dla Pixie chyba nie da się zrobić, w ogóle się nie da zrobić dla Pixie. Nie wiem, wylosujemy o losową osobę. Jeśli cię wylosuję z moich znajomych, to będziesz szczęśliwcem, że tak powiem. No to ja zamykam oczy, jak coś to zamykam na serio oczy. W ogóle zamykam oczy. To zamykam oczy i tutaj robię jakieś, scrolluję, w ogóle nie wiem, dobra, biorę cię na przykład tu. Gdzie moja myszka? O! Biała, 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 biala, biala dziewczyna. No to tobie zrobimy dzisiaj look. Będziesz szczęśliwcem, że tak powiem. Konkursik na artbooku. Okej. Mnie tu nie obchodzi. Teraz, przynajmniej w tym momencie, może potem wezmę udział w tym konkursie, ale tak średnio mi się zdaje. Dobra, dalej robimy te looki. Tylko jakoś się strasznie zacina to MSP. Nie to, że mój komputer, bo mój komputer jest nowością, że tak powiem. Nowy jest, ale strasznie się to MSP zacina, bo u mnie i na niczym innym się nic nie zacina, tylko na tym MSP. I no to będzie się ładowało. Da się to osoby, jak się już to załaduje. Może do czego innego, bo już tutaj czekam 2 minuty, a tu się nawet jeszcze nie zrobiło do Jasnej Ciaśniejskiej. Dobra, to wchodzimy jeszcze raz w moich znajomych. I na przykład wybierzmy sobie stronę czwartą. Tak tylko strzelam, żeby czwartą stronę wziąć. Raz, dwa, trzy. To będzie trzecia, to jest czwarta. Okej, to tutaj wybieramy, to zamykam oczy i może tutaj... Gdzie to jest? Gdzie jest ta myszka? A, tu. Mirka555.pl. Okej. To dalej robimy looki. No halo, czemu to się nie da zrobić? Matko, to się tak zacina. O, tu się chociaż załadowało. Po prostu cudownie. Nie wiem, czy to się zdejmuje. O, to rzęsy się zdejmowało, chociaż było ładne. Patrzcie, już na pierwszy rzut oka widzę taki sweterek bardzo zimowy. To chyba było właśnie w komplecie, ale znajdę inne jakieś fajne włosy. <clears throat> Przepraszam, mam chrypę. To jest też ładne. To też, o, takie same włosy jak ja. I tutaj tak samo takie same włosy jak ja mam.
O, takie coś, zróbmy taką, wiecie, taką ładną dziewczynę, chociaż każdy by chciał zrobić jakiś fajny look. Bo ja się właśnie staram, żeby zrobić jak najładniejszy, bo ja naprawdę nie umiem tworzyć looki. To są jakieś katki. Jakiś taki wyższy, tak powiem. O, to są ładne, tylko że inne kolory by pasowały. No to jest ładne, to normalnie ja gdy siedzę sobie po prostu w domu i nic nie robię. Taki dresiarz, że tak powiem. Już 15 minut trwa, przecież to dopiero... Matko, to jeszcze musimy sobie zdążyć ten. To ja się do was odezwę, gdy już skończy ten. Dobrze, to już mamy ten look i teraz muszę znowu tę durną nazwę wpisywać. Dobra, już zrobiłam i teraz przechodzimy, o matko, jeszcze nie zjadłam swojego śniadania, bo zabrałam się od razu za ten... Serio, jak się ten dostaje się takie tego, to fajnie. I nam zostaje to na pewno, no, bardzo dużo. I teraz wchodzimy do swojego, będziemy robili swój look. To tak, wchodzimy w miasto filmów i gdzie się robi te looki? Looks. O, i będziemy robić swoje looki. Swój look zrobimy. Jeśli nie widzieliście jeszcze moich looków, to jedne polubienia są. Szkoda, że nie więcej. Mamy hashtag 1 Sylwester. To mamy hashtag 1 Sylwester, to jeszcze zróbmy hashtag 1 będzie zima, bo 1 będzie Sylwestra, szkoda. Zima, no to na pewno to nie damy na zimę, bo takie, że tak powiem, to jest chłodne. Na zimę. Weźmy takie. Jeszcze na przykład jeszcze jakiś sweterek. Nie wiem, czy w ogóle mamy jakieś sweterki. O, tu mam na przykład taki sweterek, ale tu mnie widzieliście w święta w tym, więc może jakiś lepszy sweterek, na przykład to jest z kalendarza adwentowego. Taki krzywy trochę coś ten sweterek. Dobra, to weźmy to. No wiecie, i weźmy jakieś jeszcze, wiecie, jakieś takie fajne gacie, które by pasowały. Nie no, na pewno krótkich nie będziemy dawali. Takie też nie pasują w ogóle, jak ktoś tam trzaska. O, na przykład takie coś i ja, albo nie, takie coś. Ja to robię szybko na szybko, dlatego że już trwa 17 minut odcinek, a przecież to dopiero czyli niedawno zaczęliśmy sobie. Weźmy takie gacie, albo nie, takie coś i będzie spoczko. I takie coś dajmy, że hashtag 1, hashtag 1, zima, o matko, zima. O, chyba tak, no tak, dobrze. To zapisujemy i to będzie spoczko też dzisiaj. No i oczywiście, jeśli Wam się spodobał odcinek, zostawcie łapki w górę, no i subskrypcję, no i komentarz. No i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia!